Hej, hej, siemanko, tu vroeN. E, osiem dwa. Jest nowy rekord i jeszcze raz to powtórzę oficjalnie zatwierdzony przez najwyższą ligę Hearthstone'a w Polsce. Y, już jest zapisany jako vroeN Rekord osiem. Spoko. Wszystko legalnie, wszystko zgodnie z prawem. Tak jak powinno być. E, no i mam nadzieję, że za chwilę będę musiał dzwonić do nich i powiedzieć, że sorry, słuchajcie, mm, no już nieważne, nie osiem, a dziewięć, albo i dziesięć, nie? Why not? No cóż, czas znaleźć przeciwnika. Generalnie polegam dzisiaj, ulegam, ulegam Hunterom. Dwa razy Hunter mnie ro-, rozjechał. Jak szmatę. To nie jest dobra informacja, ponieważ jak zobaczę teraz Huntera, to będę spinał dupsko. Ale z drugiej strony... Nie, nie, nie. Nie ma czegoś tak strasznego, co... Uwaga. Druid, dobra. Olej. A, mam go olać, dobra. Eee... Nie ma niczego tak strasznego, żebym się bardzo, bardzo spinał. I uwaga, Worgen Infiltrator. Eee, Mountain Giant na razie wypada. Słuchajcie, to wygląda całkiem zacnie, bo... No, to jest fajna ręka startowa. Tylko zastanawiam się, czy coinować się na Worgen Infiltratora i Leper Gnoma. W sensie obu ich wrzucać.
The pleasure is mine.
Czy nie? Słuchajcie, na pewno wrzucam Leper Gnoma. Dobra, pieprzyć to, rysy nie? Worgen Infiltrator. Dzięki temu mam zapewniony spory damage w następnej rundzie. O, widzę, że gość czyżby nie miał karty do zagrania? Nie ma karty do zagrania, czyli kasuje mi najzwyczajniej w świecie mojego Leper Gnoma, czyli zgarnia trzy damage'a w tej pierwszej rundzie. Uuu. I tak to teraz na przykład nie miałbym na co zagrać Shattered Sun Cleric czy Questing Adventurera. Czyli jest spoko, dobra. No to ja zrobię sobie tak, że zrobię sobie sztylecik i wciskam mu za kolejne trzy. Takie agro się z tego robi. Shadow Step na razie stoi w ręce, ponieważ yy, no, nie ma sensu. To lepiej Shattered Sun Cleric sobie tam ją, nim dopakować, nie? Znaczy w sensie cofnąć i wrzucić jeszcze raz. Ha, ha, ha. I co ty na to? Pieronie. Demolisher. Nice. W takim wypadku, skoro on mi tu rzuca Demolishera, e, słuchajcie, to myślę o tym, czy rzucić Imp Master, albo mogę zrobić Shattered Sun Cleric.
We must cleanse the Sunwell.
Op. No i skasować mu ten Demolisher bardzo ładnie. Już na wejściu. I mogę ją sobie cofnąć od razu. Ale dobra, zobaczymy. Pieprzyć to. Nie będę jej cofał teraz. Jak nie ją, to kogoś innego sobie wrócę na łapę. Ej, masz. No i to jest na razie nie do przejścia dla mnie. <clears throat> Jakby mógł go tu zrobić?
Zastanówmy się. Dobra, mam pomysł, patrzcie. Eee, cofam sobie na rękę ją, właśnie. Hop. I teraz za dwa many robię sobie Dagger Mastery i wrzucam Shattered Sun Cleric.
You must cleanse the Sunwell.
Dzięki czemu mam Worgena cztery dwa. Op, który rozkłada się na e, tym e, Shieldmasta i dobijam go z łapy za jeden. No i na tym koniec. Uch. No, dobra. To nie było takie złe kombo, myślę. Całkiem zacnie wyszło. Zobaczymy teraz tylko, co dalej. Troszkę mnie zastopował, trzeba mu to przyznać. Troszkę mnie to spowolniło. A tak ładnie już tu szło wszystko. Och, jak pięknie. No ale dobra. W końcu na tym polega ta giera, nie? Okej. No i masz kolejne cholera jasne dziadostwo. Ale dobra. Jakoś sobie z tym zaraz poradzimy. Czyli tak, Questing Adventurer. Tak jak mówiłem, i oprócz niego Defias Ringleader. Op, dzięki czemu trzy trzy. Op. E, no i to już jest fajna podstawa. Teraz ja jadę prosto w niego. Mm, wiecie co? Momencik. Jakbym klepnął mu teraz Silverhand Knighta prosto w twarz, to on by się potem wyłożył na Questing Adventurerze albo na e, kapłance i tyle by go było. Ale z drugiej strony... Dobra, tak trzeba zrobić. Hop, koniec. I teraz on... Nie wiem, czy to było mądre. To miało być takim fajnym zagraniem w celu zmuszenia go do yy, zaatakowania na przykład Defiasa, nie? Ale wiecie, różnie to wychodzi. W związku z czym nie mam pojęcia, czy pykło tak, jak powinno. Mogłem też smyrnąć prosto po prostu w, prosto po prostu w bohatera i się nie przejmować, nie? No ale zobaczmy, co on uczyni w takim wypadku. No właśnie, tego się też bałem. Czyli robi go cztery siedem z tauntem i ma wyjebane totalnie na to, że ja go tam smyrnąłem. No i tylko sobie wbiłem cztery damage'a niepotrzebnie. No nic, dobra. Słuchajcie, i tak on mu zaraz zdedzi, ponieważ Argent Commander. Także spoko. Op, Argent Commander. Jeb. No i oczywiście mały Defias zabija tego kobolta, a ja biję go prosto w twarz, czyli jest dziewiętnaście punktów życia u druida, dwadzieścia dwa u mnie. No i ja mam dwa stworki, on nie ma żadnego. Czyli jak na razie całkiem spoko. Jest i Mad Bomber.
I wszystkie trzy poszły we mnie. I to chyba nie o to mu chodziło. Znaczy na pewno w ogóle nie o to mu chodziło. No i jest też Druid of the Claw, czyli słaby deal. Ale jest i mój Assassinate. I uwaga, no pewnie, że tak. Assassinate tu. Dwa damage'a prosto w tego Mad Bombera. I za cztery prosto w twarz i jeszcze piąty damage, e, piąty punkt obrażeń prosto od mojego rogala. Rogalik, cholera. Nice. No i dalej mam przewagę w postaci jednego stworka na stole. Eee... O. Ironbark Protector. No i masz. Assassinate, poproszę. Assassinate. Nope. To nie jest Assassinate. Eee, dobra, w takim razie tak. Rzucam Pimp Master.
Not a morning person.
I rzucam Ogra Maga. I na razie na tym koniec. Hop, mam małego tutaj impka. No i zaraz będziemy pakować Flesh Eating Ghoula. Earthen Ring Farseer. No. I jest i Argent Commander od przeciwnika. Nice. I jeszcze mu dodaję... Ło. Gdzie wcisk za szesnaście. O ja pierdzielę. To było naprawdę well played.
Well played.
W związku z tym trzeba to zrobić jakoś tak. Najpierw Flesh Eating Ghoul. Z pewnością. Potem, słuchajcie, tak. Na pewno składamy Ironbark Protectora. Op. No i następnie, chcąc nie chcąc, muszę poświęcić wszystkich, których tutaj mam. Earthen Ring Farseerem leczą sam siebie. Ale to i tak mi nic nie da, ponieważ the game is lost.
Let the dark in.
Co z tego, że mam super wypakowanego gula, jak mam też za mało punktów życia, żeby go pokonać. Damn! Well played. Ależ mnie rozjebał teraz, naprawdę. Argent Commanderem. Jeszcze go dopakuję, widzę. Ja pierniczę. No i porobione. Cholera, brakło mi. No brakło. No nic. osiem trzy. Wciąż bardzo dobry wynik. No i szczerze przyznam, nie mogę się doczekać, co dostanę ze skrzyneczki. Uwaga, wtykamy klucz w dziurkę. No. No, come on! Nie trzymaj mnie w niepewności.
Come on! What the fuck is wrong with you? No i patrzcie, kurwa, przyciął się. O, w końcu, jest, dobra. osiem winów, trzy losty. I otwieramy skrzyneczkę z złotym kluczykiem, także już wiecie, jest lans. Op. I uwaga. cztery. Nice. czterdzieści pięć golda. sto pięćdziesiąt pięć golda, co daje nam razem dwieście golda. Holy Wrath. Nice. I boosterek, dobra. Czyli dwieście golda, no to już mi się jak najbardziej spłaciło. A ręka. I zobaczmy jeszcze, jak bardzo będę szczęśliwy z boosterka. Op. Otwieramy i co to będzie? Unleash the Hounds, Abusive Sergeant, Jungle Panther, Ravenshold Assassin i Abusive Sergeant. No, czyli boosterek chujowy jak barszcz, albo nawet jeszcze bardziej. Patologia. Booster to gówno, ten konkretny. No nic, dobra. Jak widzicie, jestem i tak szczęśliwy, ponieważ pobiłem rekord osiem trzy. Eee... A, i miałem zrobić screena, zapomniałem. No, trudno. Eee, Okej, jest osiem trzy. Jest bomba. Eee, no i dziękuję wam za to, że dotrwaliście do końca tej arenki. Myślę, że to będzie na razie ostatnia ręka. Z taką będzie przerwa, może coś tam, może kiedyś tam jeszcze wrzucę, ale na razie trzeba skupić się na jakichś ciekawszych rzeczach, bo myślę, że trochę was mogła znużyć e, oglądanie tylko i wyłącznie aren. No przepraszam was bardzo, niestety to w trakcie sesji było mi najłatwiej właśnie zrobić tak, po prostu grać sobie te arenki, które nie wymagają aż takiego e, zaangażowania jak wymyślanie nowego deku. Um, no i co? No i no i teraz powinno już być ciekawiej. Poza tym, tak jak mówiłem, wracamy do Lotro. Niech tylko dziad Felix skończy sesję Pieron jeden i, i już możemy się bawić. Um, dobra, okej. To by było na tyle, także zapraszam was oczywiście do komentowania, zapraszam was do lajkowania i subowania. No i na Facebooka. Strzałeczka, hej.